Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się ponownie w GeoGuessrze i dzisiaj zmierzymy się po raz, nie wiem już który, z mapą Polski. Zobaczymy, jakie lokacje dzisiaj zwiedzimy, co nam się trafi. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne, ciekawe miejsca, które będą godne uwagi. No i przede wszystkim zobaczymy, jaki czas uda się na tych lokacjach wykręcić, bo to o to też w tym chodzi, prawda? E, więc no, na starcie widzów chciałem Cię prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisanie jakiegoś komentarza, żeby e, podbić statystyki tego filmu. Wiadomo, jest to dla mnie bardzo ważne. Chciałbym dojechać do tego tysiąca subskrypcji prędzej czy później. Mam nadzieję, że się uda to w tym roku, ale bez waszej pomocy będzie to niemożliwe. E, oczywiście kanał również można wspierać poprzez opcję wspierania na YouTubie, bądź donaty na Tipeee. Za wszystko z góry dziękuję. E, no i e, e, lecimy z tematem. E, dobra, oczywiście wspierając również wspieracie mój rozwój, za co jestem no, dozgonnie wdzięczny, nie? Dobra, <clears throat> okej. E, sala bankietowa Finezja. E, dobrze, jakaś sala bankietowa. Ulica Szkolna tam była, by the way, nie przeczytałem, ale e, myślę, że zdążyliście to zauważyć bez mojego komentarza nawet. E, jakaś duża, co to jest? Jakaś duża hala, nie wiem, jakiś zakład duży? Co to jest? Won, won mi z tymi matkami. Co to jest? Ciekawe. Jakaś, nie wiem, gorzelnia czy co? Eee, Radziejów. Radziejów. Skąd ja kojarzę Radziejów? Eee, czy to nie jest gdzieś na w Śląsku Dolnym? Ale nie wiem, kurde, nie wiem. Co, coś mi, coś mi świta ta nazwa, ale... Gra nie wiem gdzie. E? O! Ciechocinek Radziejów. Eee, dwieście sześćdziesiąt sześć. Okej, okej. Czyli nie na Śląsku jednak. No to nie, zdecydowanie nie w tym kościele grało. Jest tutaj, e, więc jesteśmy gdzieś pomiędzy. Może Aleksandrów Kujawski? Może. Ty, nie wiem, nie wiem. Trzeba to sprawdzić. Eee, Kruszwica. Gdzie jest Kruszwica? Dokładnie. Mątkowo. Tu jest Kruszwica. Może to jest dobre. Fabryczna. Gmina Ośrodek Kultury. Szkolna. Ty, to będzie tu. Tak, tak, tak. To będzie tutaj. To będzie tutaj. Pięknie. pięć metrów. Bardzo ładnie. Dobra, lecimy dalej. E, lecimy dalej. Jakieś rondo mamy na starcie. E, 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 e. Co to jest? Rondo Mirosława Breguły. Okej. Spoko, spoko. E, Bojarskiego. Dobrze. Bojarskiego. E, wróćmy. Co, co tu jest napisane? Może coś wyczytam stąd z tego znaku. Stary Dom Pomocy. Z T M K to jest. Ha, Harpów, Chorpów. Coś takiego. Ym, dobra, pojedziemy dalej. Może jeszcze coś ciekawszego znajdę, co mi trochę pomoże yy, zlokalizować moje aktualne miejsce. Jest jakiś autobusik, może masz coś napisane? Czy nie masz? Czy nie bardzo? Nie, nie masz nic. Masz tylko Z T M i numer autobusu. Mm. Średnio mnie to e, interere w tym przypadku. Mm, dobra, dobra, dobra. E, Chorzów, okej, czyli Śląsk. Niedobrze. <laughs> Niedobrze, no, bardzo niedobrze, bo ja strasznie nie lubię Śląska. Eee, GeoGuessrze, jak wiecie, tym bardziej tej aglomeracji śląskiej, nie? Chorzów, Stary, coś tam. Dobra, eee, Poszukajmy, może coś znajdę. Eee, tysiąclecia. Chorzów Stary, ty, jest coś. Coś jest. Eee, Siemianowicka. Bojarskiego, ty, jest! Jest, jest, jest. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Eee, jesteśmy zaraz obok tego ronda. Bliżej, bliżej, bliżej. Gdzieś tu. Git, osiem metrów. Bardzo dobrze. Eee, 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 Okej, zobaczmy tutaj. Wyjeżdżamy... Z... Nie, wjeżdżamy do obszaru zabudowanego chyba. Ta. Ale tu jest bardzo przydatny znak jednak. Dobra, tak mi się dobrze wydało. Czarne, Malbork, Człuchów dwadzieścia dwa. Dobrze. Eee, dwadzieścia dwa. Mm, no dobra, no w sumie to jest spory kawał drogi, więc to może być wszędzie tutaj. Eee, dobra, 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 dobra. Spokojnie, spokojnie. E, Czarny, co to jest za miejscowość w takim razie? E, bo to by się nam teraz przydało. Tak, not gonna lie. Za-, jak, jak znajdę miejscowość, to już mam e, wszystko. E, co to jest? Frank. Okej. Okay. Gdzie jest Frank jakiś? Nie wiem. Pierwszy raz słyszę tą nazwę miejscowości. Piece, Kaliska, Czarna Woda. Nie, no tutaj nie ma chyba takiej miejscowości jak Frank. Jechałem tą drogą, no to, to nie, nie, nie kojarzę. Chociaż chyba, że przejeżdżałem nawet nie wiedząc o tym. No też jest to w sumie możliwe. Jest Frank! O! Dobrze ten! Dobrze z, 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 ten, z, zoomowałem. Ehm, dobrze. Frank. Jesteśmy na tutaj. Tak. No, to jest tu. Dobrze. siedem metrów. Okej. Dobra, co mamy? Jakieś osiedle? Jakieś takie domki. E, chyba lat dziewięćdziesiątych to są, nie? Bądź jeszcze postkomunistyczne, w sumie nie wiem. Nie, chyba to jeszcze za komuny takie budowali. Może ktoś z was się orientuje bardziej, to może widać znać w komentarzu. Bo ja w sumie do końca nie wiem, e, jak to tam wyglądało z tymi budowami. E, a, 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 a. No w sumie za komuny to bardziej w mieszkania ładowali, więc pewnie lata dziewięćdziesiąte bardziej, ale nie wiem. Mówię, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nieważne. Gdzie my jesteśmy? Na razie nie mam zielonego pojęcia, ale Srebrna Góra trzysta osiemdziesiąt pięć Tarnów, Olbrachowic, dobra. A to jest jakiś inny Tarnów, to, to nie możemy się tym zasugerować. Ząbkowice Śląskie, okej. E, gdzie one są? E, tu są Ząbkowice Śląskie, dobrze. My wyjeżdżamy i jedziemy, tak jest, my jedziemy w tą stronę. Eee, to jest jakiś cmentarz. Jesteśmy gdzieś tutaj. Nie okrężna czasem? Może być, ty. Czekaj, czekaj. Tu jest ten. Może nie tutaj. Może jakiś inny wyjazd był, ty. Może być. Dobra, poczekaj. Moment, moment, moment. Bo się ten. Nie, nie, nie śpieszmy się. Eee, to coś tu jeszcze trzeba znaleźć, żebym miał gwarancję. Tu jest most. Okej, czyli jesteśmy kawał przed mostem. Nie, tu jest cmentarz jakiś, no to... No to musi być tutaj, okrężna. To musi być tu. Tak, to jest dead end. Zgadza się. Tak, jesteśmy tutaj, dobrze. jedenaście metrów. Mogłem sobie zauważyć, że jest ten dead end. Okej. Eee, mam jakiś kościół, ale taki wschodni chyba bardziej. Tak wschodem wajbuje ten kościół. No nie? Tak mi się coś wydaje, że tak bardziej ze wschodem mi się kojarzą takiego typu kościoły, w sensie tak wyglądające. No ale może to jest... Yy...
Taka pułapka tylko. Sprawdzimy to. W ogóle tak dziwny ten kościół, nie tak po środku niczego, tak, nie wiem. Dziwnie to wygląda. Jakieś drzewka by się przydały dookoła niego albo coś. No tak mi się wydaje. Są jakieś autobusy, to jest jakiś P K S? Bo tak, jakaś zajezdnia autobusowa. Wyszków, obwodnica Warszawa. No dobra, czyli co, że Wyszków, ta? Mam rozumieć, że jesteśmy w Wyszkowie. Gdzieś. Najwyraźniej. Wyszków, ulica Wilowa, tam. Jest Wysz-, Wyszków. E, dobrze. E, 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 tylko gdzie? No właśnie, Wyszków nie jest taki mały paradoksalnie, więc coś by się tu więcej przydało. Jakiś punkt odniesienia. O, jest tu jakieś rondo chyba? Tak, there is a rondo. E, or, e, of course it's roundabout po angielsku, ale... Znaczy roundabout. Spokojnie, umiem po angielsku mówić jako tako, nie, nie bójcie się. Po prostu sobie bardziej śmieszkuję, prawda? Anyway, um, cholera wie, kurde, dokładnie, czy to może być sklep, coś, jakaś kancelaria. Dobra, zobaczmy tą ulicę. Centralna Wyszków i to jest droga, która, w sensie tu musimy przy jakiejś takiej pseudo głównej drodze szukać ulicy Centralnej. Eee, tu nie. To jest jakieś rondo. Kurde, no. Powiem wam, że rondo Szaniawskiego i Mak jest obok. Dobra, tu jest to rondo. Jechaliśmy stąd, jechaliśmy tą drogą. Okej. Jesteśmy na ulicy Sikorskiego gdzieś. Eee, e, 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 dobra. Teraz tak, musimy jechać na północ. Tu jest gdzieś ten kościół cały. Tu jest jakiś kościół. Dobra, to będzie tu. To będzie tu. Eee, młodzieżowa, czy to się zgadza? No nie do końca. Nie, nie, nie. To nie jest tu. To nie jest tu. A nie, to jest dalej. To jest dalej. Na... Tu to będzie o, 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 o. Tu są, mogą być jakieś zabudowania nowe. No, miałoby to sens. Tak jest, dobrze. cztery metry, pięknie. Jaki mamy czas? dziesięć i pół minuty. Nieźle. Nieźle. Nie jest tak źle. Ja jestem zadowolony z tego wyniku. Naprawdę mogło być znacznie gorzej. Eee, dajcie znać o tym, dajcie znać, co wy sądzicie w komentarzu oczywiście na ten temat tej rozgrywki. Może jesteście z jakichś okolic, którejś z tych lokacji. Dajcie o tym znać. Ehm, I cóż, pamiętajcie oczywiście o łapce w górę i subskrypcji i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!